Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Wczoraj w telewizorach, internetach, YouTubach, Facebookach wszędzie wystąpiła pani kanclerz i odniosła się do społeczeństwa, że społeczeństwo powinno ośmielić nowych obywateli Niemiec, wszystkich azylantów, imigrantów, uchodźców, żeby występowali o obywatelstwo niemieckie. Pani kanclerz powiedziała, że dużo z nich już to zrobiło, ma obywatelstwo, cieszymy się z tego powodu, następni powinni się o nie postarać. W ogóle temat uchodźców, azylantów, imigrantów, jakby ich nie nazwać, trochę osłabł w Niemczech ze względu na koronę. Korona go absolutnie przykryła, ale on istnieje. To znaczy imigranci cały czas napływają, tym razem już nie na piechotę przez Bałkany i tak dalej, tylko zostają przywożeni do Niemiec samolotami. Głównie z Grecji, tam z obozu Moria, w którym był pożar spowodowany przez samych mieszkańców tego obozu przed jakimś rokiem. Dramat i przewaliła się przez media niemieckie wielka debata, co zrobić, dlaczego Niemcy powinni pomóc, w jakim stopniu, czy przyjąć stu emigrantów, same kobiety, same dzieci, czy może wszystkich, czemu nie dwa tysiące i tak dalej, i tak dalej. To było straszne bicie piany w telewizorach tutejszych, trwało bardzo długo i do jakiegoś wniosku rząd tutaj doszedł i coś się dzieje. Tylko od czasu pojawi się informacja w mediach, że wylądował samolot z Grecji na pokładzie stu dwudziestu czy tam stu trzydziestu imigrantów z Morii. Niemcy się zmieniły od czasu kryzysu uchodźczego, ale szczerze mówiąc nie bardzo. Znaczy nie bardzo to widać. Widać na ulicy, idziesz na ulicę handlową w Niemczech i tam jest, no, jak w Nowym Jorku, cały przegląd ras ludzkich, narodowości, języków i tak dalej, i tak dalej. Ale w innych miejscach, na przykład w pracy, już tak nie jest. Więc ja w poprzedniej pracy odwiedziłem ja kilkadziesiąt przedsiębiorstw niemieckich, obserwowałem je od strony <laughs> usługodawcy i powiem szczerze, no, w przedsiębiorstwach niemieckich to azylantów, imigrantów i w ogóle obcokrajowców specjalnie nie widać. Tam pracują głównie Niemcy. Ewentualnie obcokrajowcy, którzy już się Niemcami stali, urodzili się, to mówią po niemiecku od urodzenia i tak naprawdę wychowali się na Niemców. Choć czasem mi się wydaje, że ciągle są <laughs> Chorwatami, Serbami, Włochami i tak dalej. Śmieję się z tego, ponieważ w też poprzedniej pracy poznałem Chorwata, który Bardzo zaznaczał, że on Niemcem nie jest. On absolutnie nie jest Niemcem, on jest obcokrajowcem i tak dalej. Natomiast z mojego punktu widzenia, gdy patrzę na to wszystko z dystansu, z dystansu człowieka, który tutaj stosunkowo niedługo mieszka, bo tylko osiem czy dziewięć lat w tej chwili, no to on jest absolutnym Niemcem, on się zachowuje bardziej po niemiecku niż czasami Niemcy. Jest tutaj urodzony, tu wychowany, ale na każdym kroku zaznacza: ja jestem Chorwatem, ja Chorwat, ja Chorwat, nie Niemiec, wy Niemcy, ja Chorwat. Zresztą tak robi wiele narodowości, Turcy tak samo, ja Turek, ja Turcja, Erdogan, wszystko, cała reszta mnie nie interesuje, nie? E, u, ci imigranci z krajów arabskich za to są bardzo związani z islamem, nie? Czyli nasz Bóg, nasz ten, denerwuje ich na przykład Boże Narodzenie. Poznałem takiego Afgańczyka, też urodzonego w Niemczech, młodego, z żoną Rosjanką i no on nie mógł znieść Bożego Narodzenia. No wszystko w tych Niemczech może być, ale Boże Narodzenie to go doprowadzało do, do, no, no, do, do rozpaczy. Po prostu on nie mógł zrozumieć, no jak można Boże Narodzenie święte, jak go to denerwuje. Ta choinka, te ozdoby, te wolne dni, no wszystko go denerwuje. No byleby tego Bożego Narodzenia nie było. <laughs> Tak było. Imigranci z krajów arabskich zaznaczają swoją odmienność poprzez niejedzenie e, świniny. No, świniny to każdy muzułmanin nie je. Muzułmanie czasami piją piwo, nie poszczą, nie modlą się, ale wieprzowiny nie dotknie żaden. To jest absolutnie tu na czole napisane: ja jestem z innego kręgu kulturowego i nie jem wieprzowiny. No ale gdzie są ci imigranci tak naprawdę? Więc w biurach jest ich praktycznie nie ma. W małych firmach mm, usługodawczych no zdarzają się, ale też raczej urodzeni już tutaj w drugim pokoleniu. A tych, co przyjechali, no ponad milion ludzi przyjechało do Niemczech, to tak naprawdę ja nie wiem, gdzie oni są. Z obserwacji można powiedzieć, że założyli sobie lokalne sklepy z żywnością, żeby ich e, krajanie mieli gdzie kupić e, mięso halal i wszystkie potrawy, które zwykle się je na stepach azerskich, a w Europie są powiedzmy słabo dostępne, już na pewno niepopularne. Pozakładali też restauracje, bary i tak dalej, więc oprócz tureckich kebabów powstała cała masa restauracji irackich, afgańskich, irańskich, perskich. No Irańczycy to Persowie bardzo podkreślają, że są Persami i mają bardzo, bardzo długą historię i są naprawdę jednym z najstarszych krajów, czy też narodów na świecie. No czego, co tak jest, nie? Czego im trudno odebrać, nie?
W Stuttgarcie to nie wiem, ale jak byłem w Hamburgu wielokrotnie u klienta, to jeżdżą jeszcze taksówkami, także taksówki są absolutnie opanowane przez, przez e, imigrantów, nie? Z krajów arabskich najczęściej. Czasami jest zupełnie normalnie, jest gadatliwy, taksówkarz opowiada o tym, o owym, jak tu dziewczyny podrywa. Jeden mi opowiedział o tym, że a, z Polski, no to ja byłem w Polsce, handlowałem lekami, kupowałem tanie leki w Polsce, sprzedawałem je drogo w Niemczech, no i muszę powiedzieć, jeździłem do Gdańska i z powrotem i zawsze jakąś dziewczynę przywiozłem z Gdańska. <laughs> Tak mi opowiadał, chwalił się. Kiedyś w Hamburgu wsiadłem do taksówki, a tam mały meczet w środku. No po prostu coś nieprawdopodobnego. Taksówkarz ubrany w myckę e, muzułmańską, tutaj leżący Koran, tu coś, no to coś nieprawdopodobnego. Poczułem się, jakbym był na chwilę w Turcji w menecie, w meczecie, w Hagii Sofii może. No i tyle. I społeczeństwo niemieckie jest społeczeństwem niemieckim, a obok społeczeństwa niemieckiego jest społeczeństwo imigrantów. Tak to jest. Niespecjalnie się to wszystko miesza. Każdy, ja, króliki do królików, gryzi piórki do gryzi piórek. Także wiecie, Irańczycy do Irańczyków, Polacy do Polaków, Chorwaci do Chorwatów. Tak to jest. Także życzenia tutaj pani kanclerz, żebyśmy zrobili społeczeństwo wspólne dla wszystkich, wyciągnęli ręce do imigrantów, emigrantów i nie wiadomo do kogo jeszcze. To myślę, że to są takie trochę ja, pobożne życzenia. Tak nie będzie. Społeczeństwo jest już podzielone. A wracając do obywatelstwa, do uzyskania obywatelstwa tutejszego, no to też jest sprawa bardzo dziwna, że pani kanclerz zachęca wszystkich do uzyskania tego obywatelstwa, ponieważ tak naprawdę tutejsze obywatelstwo wcale nie jest tak łatwo uzyskać. Przynajmniej nie jest łatwo uzyskać dla nas Europejczyków. No trzeba osiem lat tu mieszkać, nie korzystać z pomocy państwa, czyli nie być na żadnych zasiłkach, zdać egzamin i tak dalej, i tak dalej, ale to nie wszystko, to stoi w papierach. Jak się papiery zanosi do, do urzędu, że chcesz obywatelstwo, to tam urzędniczka zastanawia się, jaką wartość wniesiesz do społeczeństwa. Czy będziesz tu mieszkać, czy wyjedziesz zaraz do swojego kraju i tak dalej. Taka sytuacja była na przykład z moją córką, która skończyła tutaj szkołę, skończyła tutaj maturę, odczekała te osiem lat. Przed maturą próbowała zrobić obywatelstwo, ale okazało się to niemożliwe. Powiedziano jej, że po maturze. Jak po maturze poszła, to urzędniczka się zapytała, co pani teraz będzie robić, nie? No będę studiować. A gdzie pani będzie studiować? No w Wiedniu. O, jak pani będzie w Wiedniu studiować, pani nie dostanie obywatelstwa niemieckiego. A niby dlaczego? Moi rodzice są tutaj, ja tu kończyłam szkołę i tak naprawdę mam prawa wszystkie do tego.
Nie, nie, bo wie pani co, nie wiadomo, czy pani do Niemiec wróci, czy pani nie wróci. Także to jest ryzykowne dla nas jako urzędu, czy też państwa, w związku z czym nie dostanie pani tego obywatelstwa i nie dostała. Ciekawe, co będzie, jak wróci z tych studiów w Wiedniu. Jak wróci do Niemiec, to znowu jej powiedzą, proszę pani, pani cztery lata nie miesz-, czy pięć lat nie mieszkała w, nie mieszkała w Niemczech, to pewnie pani dalej nie dostanie tego obywatelstwa. Także tak to jest. Bardzo dużo ludzi, którzy tu miesz-, którzy tu mieszkają od urodzenia, takich w wieku trzydziestu lat, trzydziestu paru lat, nie ma obywatelstwa niemieckiego, bo nigdy nie postarali się to, to zawsze było to problematyczne. Przez lata trzeba było oddać obywatelstwo oryginalne, czy też kraju urodzenia, żeby uzyskać niemieckie. W tej chwili można mieć podwójne, ale tak czy owak, no myślę, że proste to jest tylko dla uchodźców, którzy korzystają z konwencji genewskiej czy praw wybudowanych na podstawie tej kon-, konwencji. Tak naprawdę po dwóch, trzech latach pobytu w Niemczech i uzyskania prawa azylu, prawa pobytu, mają też prawo do uzyskania obywatelstwa i dlatego pani kanclerz ich zachęca. I bardzo dobrze, dla wszystkich obywatelstwo niemieckie. Zresztą w przypadku nas, Polaków, to tak naprawdę to obywatelstwo chyba jest niespecjalnie potrzebne. Europa się zmniejsza, zaraz w Polsce będzie euro, zaraz będziemy mieli wspólną armię, wspólne rządy europejskie i tak dalej, także pewnie zintegrujemy się i będziemy jedną wielką federacją europejską. W tym kierunku to wszystko idzie. Zresztą dla nas, Polaków, emigracja do Niemiec przestała być atrakcyjna. Zarobki się wyrównują albo się w niektórych branżach już wyrównały, na przykład w I T. Praktycznie w Polsce programista zarabia tyle samo, co programista w Niemczech, a może nawet więcej. Niemcy wygrywają jeszcze poziomem zarobków u najmniej zarabiających, czyli pracowników, nie wiem, sklepów, Lidli i tak dalej, i stabilnością zatrudnienia. Także no tak naprawdę prawo tutaj jest tak zorganizowane, że zatrudnienie jest bardzo, bardzo stabilne i dzięki temu, i dzięki temu, co ten facet przede mną robi w ogóle? Po co on hamuje na środku, kurde, drogi, jeśli przed nim nikt nie jedzie? Oj, gdzie ja byłem? A więc stabilność zatrudnienia, tutaj jak już znajdziesz pracę i tą pracę masz, to już ją praktycznie masz. Nie ma tak, że tu zwalniają, redukują i tak dalej. Stabilność jest mimo wszystko dużo wyższa niż w Polsce. No niestety my Polacy nie podchodzimy tutaj do siebie tak jak Chorwaci. My Chorwaci lepsi, my Turcy lepsi i tak dalej, i tak dalej. My Polacy jesteśmy względem siebie bardzo nieufni, podchodzimy do siebie z dystansem, jesteśmy często nastawieni bardzo wrogo do siebie, a już na pewno sobie nie dowierzamy. No nie wiem, czemu tak jest, ale obawiam się, że A to jest temat na dłuższą rozmowę. Listek Elf ze Stuttgartu. Pozdrawiam. Odezwę się jeszcze.